Witam serdecznie, nazywam się Krzysztof, prowadzę blog Asperger i życie z zespołem Aspergera. Witam Was po wielomiesięcznej przerwie. Nie nagrywałem i mało angażowałem się w blog, ponieważ jak większość autystów, jak większość aspergerowców, źle znoszę zmiany i zmiany spowodowane koronawirusem, zmiany mojego trybu życia, mojego trybu pracy spowodowały po prostu pewną niemożność z mojej strony, kłopoty z mojej strony z pracą wielowątkową, pojawiły się nowe, nowe obowiązki, yy, zmieniły się stare obowiązki, nie mogłem normalnie funkcjonować zawodowo, yy, dodały mi się obowiązki związane z pracą nauczyciela, podobnie jak w większości rodziców w Polsce. Zajmowałem się bardzo dużo nauką moich dzieci, pilnowaniem ich, wyjazdami z nimi w, w czasie, kiedy szkoła była. No i nie ukrywam, że taka praca wielowątkowa, czyli w ciągu dnia lekcje, obiad, sprzątanie, yy, obowiązki dzieci oraz yy, nagrywanie filmów, no, sprawiło mi po prostu na tyle duży kłopot, że yy, po prostu z tego zrezygnowałem dla własnego spokoju psychicznego. A dodatkowo powiem Wam, że w ostatnich latach staram się unikać zbyt wielu zadań, które dawniej sobie narzucałem w ciągu jednej doby, gdyż najzwyczajniej w świecie było to dla mnie męczące z powodu tej wielowątkowości, która jest męcząca w przypadku takich osób jak ja. Dzisiaj temat dziwny, kontrowersyjny, mówiący o wychowaniu dzieci, o wychowaniu Aspergerów w pewnym nurcie. W nurcie stosowanej analizy zachowania, czyli popularnie mówiąc S A Z. Po angielsku to będzie A B A, jeżeli chcecie wiedzieć, co to znaczy, proszę rozszyfrujcie sobie ten, ten termin. I chciałem powiedzieć, że jest to system wychowania, który stosuje większość rodziców w naszym kraju. Nie tylko dzieci autystycznych, ale również dzieci neurotypowych. Stosowana analiza zachowania wywodzi się od teorii Skinnera, który kilkadziesiąt lat temu wyodrębnił pewną metodykę uczenia się w ogóle, nie tylko ludzi, ale i zwierząt. Przeprowadzał eksperymenty nad zwierzętami, nad kotami i stwierdził, że koty, podobnie jak szczury, jak również ludzie, uczą się w pewien bardzo charakterystyczny sposób, wykorzystując do procesu nauki sferę emocjonalną. Ta sfera emocjonalna związana jest z radością bądź też negatywnymi emocjami w momencie, kiedy wykonujemy jakieś zadania, jakieś czynności. I Skinner dowiódł ze skutecznością, i nikt tych jego założeń do tej pory nie obalił, że człowiek, ucząc się pewnych zachowań, powtarza te zachowania, które przynoszą mu pozytywne rezultaty, a konkretnie mówiąc, przynoszą mu pozytywne emocje. Te pozytywne emocje są nagrodą dla człowieka wykonującego jakieś zadanie, nagrodą dla kota, dla psa, dla szczura. I jeżeli pies, kot, szczur lub też człowiek po danym zachowaniu odczuje satysfakcję, odczuje przyjemność, to jest duże prawdopodobieństwo, że powtórzy w przyszłości te zachowanie, które do tej formy przyjemności doprowadziło. I w ten sposób ym, przyszła chyba najbardziej oczywista, y, przyszedł najbardziej oczywisty wniosek z badań Skinnera, a mianowicie ta satysfakcja, ta przyjemność, ta pozytywna energia, te pozytywne odczucia po wykonaniu danej czynności, po wypowiedzeniu jakichś słów, nazwał Skinner nagrodą. Ale zanim doszedł do tego, żeby nazwać te zachowania nagrodą, to określił to jako wzmocnienie, wzmocnienie pozytywne. Nagroda to inaczej mówiąc wzmocnienie pozytywne. To znaczy każda konsekwencja zachowania, która zwiększa szansę tego zachowania na przyszłość. I za pomocą właśnie nagrody, czyli wzmocnienia pozytywnego oraz później wzmocnienia negatywnego oraz kary, opracowany został model, który w dzisiejszych czasach nazywa się warunkowaniem sprawczym albo warunkowaniem instrumentalnym. I Terapeuci oraz psychologowie pracujący w nurcie psychologii behawioralnej, ale konkretnie mówiąc, według stosowanej analizy zachowania, stosują wzmocnienia oraz osłabienia w celach terapeutycznych, w celu zmiany postawy dziecka, jego zachowania, postawy dorosłego i jego zachowania. Tak, tak zwana stosowana analiza zachowania stała się metodą terapeutyczną i na stronie wielu organizacji, które zajmują się stosowaną analizą zachowania, można przeczytać, że tego typu metody są potwierdzone naukowo i są skuteczne. I tutaj następuje pewne niezrozumienie. W dzisiejszych czasach wiemy, że sterowanie zachowaniami dziecka w taki sposób, aby zrobić z, z pozytywnych emocji bądź też z negatywnych emocji narzędzie, jest dosyć kontrowersyjne, jest mało etyczne. Ja się z tym postulatem zgadzam, natomiast często w rozmowie z przeciwnikami stosowanej analizy zachowania następuje pewne niezrozumienie i nieodróżnienie, co to jest skuteczność i co to jest etyka takich zachowań. Bo faktycznie terapeuci S A Z mają rację, że jest to metoda potwierdzono, potwierdzona naukowo, a konkretnie potwierdzono jej skuteczność. Natomiast nie wspominają o aspektach etycznych, ponieważ jest to temat związany z daleką przyszłością i długotrwałymi konsekwencjami w stosowaniu tych metod. No i mm, ciężko stwierdzić po kilku spotkaniach, w trakcie których dochodzi do poprawy zdaniem otoczenia dziecka czy też dorosłego na terapii, kiedy doszło do poprawy, do spełnienia pragnień i oczekiwań rodziny czy rodziców, ciężko weryfikować, sprawdzać i przewidywać różne wady i skutki uboczne, negatywne skutki uboczne metody S A Z w dalekiej przyszłości. No a one występują. Ale wracając, S A Z opiera się na czterech, a właściwie tak naprawdę na trzech typach konsekwencji danego zachowania, które te konsekwencje się wywołuje jako narzędzie terapeutyczne. Podsumowując, pierwszą konsekwencją pożądanego zachowania dziecka jest nagroda, satysfakcja, czyli pozytywne emocje wywoła-, wywołane u takiego dziecka, pacjenta, dorosłego jakąś formą nagrody.
Tą formą nagrody może być serduszko, cukierek, słoneczko, pochwała, pozytywna minka, uśmiech, powiedzenie bardzo ładnie się spisałeś, teraz możesz sobie odpocząć, teraz możesz pograć w tableta, teraz w nagrodę możesz to, możesz tamto, a za pięć słoneczek to możesz w ogóle damy ci jakąś nagrodę główną, nagrodę większą. I to jest, yy, i to jest nagroda yy, w, w terapiach opartych na sazie. Tą, ta nagroda niestety z bólem serca muszę przyznać, że ma postać przyjemności, która stała się narzędziem w procesie wychowawczym, w procesie terapeutycznym. Jest to bardzo skuteczne, zrobić z przyjemności narzędzie i czasami z nieprzyjemności, czy też z braku przyjemności również w metodzie S A Z, w metodzie opartej na S A Z, robimy z tego narzędzie. A więc nasze przykrości w procesie terapeutycznym, nasze radości w procesie terapeutycznym według terapeutów S A Z i po ich działaniach stają się po prostu narzędziami. I to jest niebezpieczne w długim terminie. Ale żeby do tego dojść, trzeba zrozumieć pewne mechanizmy. Często przeciwnicy metody S A Z mylą stosowaną analizę zachowania z terapią behawioralną. To są troszeczkę dwie różne rzeczy. Terapia behawioralna bazuje na czymś, na, na bardzo podobnych rzeczach, ale bazuje na zupełnie innej teorii. Terapia behawioralna bazuje również na warunkowaniu, ale na warunkowaniu klasycznym, Pawłowa. Terapia behawioralna zawiera w sobie bodziec i reakcję. I takie są założenia. Jeżeli danemu zachowaniu towarzyszy y, reakcja i jest to reakcja, która jest pozytywna dla terapeuty, dla otoczenia, dla rodzica, to taki rodzic stara się w przyszłości pokazać dziecku pewne bodźce, które go już wcześniej uwarunkowały. Podam przykład, przykład, jak my się tego uczymy w praktyce, na przykład na ulicy, na drodze. Jeżeli jesteś kierowcą z wieloletnim doświadczeniem, to zwykle nerwowo reagujesz, gdy na drodze już z daleka za miastem pojawia się żółta kamizelka, w którą ubrany jest człowiek yy, ciemnego koloru, w ciemnych barwach. Kojarzysz to sobie z policją. Twoją reakcją będzie najczęściej zabranie nogi z pedału gazu, a czasami nawet przyhamowanie. Dlaczego tak się dzieje? Właśnie przez warunkowanie klasyczne. Otóż mamy takie odruchy, że jeżeli coś w, przyszło, w przeszłości spotkało nas negatywnego, to każdy bodziec w przyszłości przypominający nam ten negatywny aspekt naszego życia wywoła podobne emocje co wtedy. No więc jeżeli ktoś długo jeździ, to być może spotkał się z kontrolą policji, być może spotkał się z mandatem i żółta kamizelka zaczyna mu się kojarzyć z czymś nieprzyjemnym. I ta żółta kamizelka w tym warunkowaniu klasycznym staje się bodźcem warunkowym. Bodźcem, który wcześniej nie miał żadnego znaczenia w naszym życiu, ale od momentu, kiedy przyjęliśmy jakiś mandat, mieliśmy nieprzyjemną kontrolę, stał się bodźcem warunkowym wywołującym konkretną reakcję. Reakcję warunkową. Reakcja warunkowa to jest każda reakcja, która została wyuczona, nauczona na podstawie doświadczania bodźca warunkowego. I to jest język psychologiczny. W języku potocznym mówimy, że warunkowanie klasyczne na przykładzie kierowców i żółtych kamizelek to jest automatyczny odruch zdjęcia nogi z pedału gazu i przy hamowaniu tak na wszelki wypadek, bo widzę żółtą kamizelkę. Bo przypominamy sobie, że to może być coś groźnego, coś, co może skończyć się nieprzyjemnością, mandatem i tak dalej. I to jest warunkowanie klasyczne. W warunkowaniu sprawczym, instrumentalnym, na którym opiera się stosowana analiza zachowania, mamy do czynienia już z karami, nagrodami i nawet jeżeli to przypomina nam warunkowanie klasyczne, to mechanizm jest inny. Mechanizm polega na wzmacnianiu pewnych działań i na osłabianiu pewnych działań. I po pierwsze mamy wzmocnienie za pomocą, za pomocą nagród wywołujących pozytywne emocje, za pomocą braku kar, które nazywane są wzmocnieniem negatywnym, czyli możemy wykonywać pewne czynności, aby nie mieć w życiu nieprzyjemności, aby nie czuć się zagrożonym, bo boimy się krzyku rodzica, bo boimy się kary. I wykonujemy pewne rzeczy, bo zostaliśmy wzmocnieni, ale negatywnie. I nawet specjaliści S A Z przyznają, że aby terapia była bardziej etyczna, wygodniejsza dla pacjenta, dla dziecka, dla dorosłego, powinniśmy zadbać o to, żeby w procesie terapeutycznym przede wszystkim zwracać uwagę na nagrody lub też na brak nagród. Z tym, że brak nagrody jest nazywany również karą. I to karą po latach S A Z, w S A Z-ie doszło do tego, że jest to nazywane karą negatywną, czyli usunięciem kary za nieodpowiednie zachowanie, a raczej nie nieodpowiednie, tylko niezgodne z zaleceniami, z poleceniami osoby, która, y, która wydaje polecenia, czyli terapeuty, rodzica, nauczyciela, psychologa. Y, I w ten sposób bardzo skutecznie można nauczyć szczura sztuczek, kota różnych, y, przeróżnych rzeczy, psa, zwierzę cyrkowe, skoku przez płonącą obręcz, a także można nauczyć dziecko pewnych pożądanych dla otoczenia ym, odruchów, zachowań, bądź też powstrzymywania się od niepożądanych odruchów czy też zachowań. I to jest bardzo skuteczne. I tutaj nie ma żadnej dyskusji. Stosowana analiza zachowania jest błyskawiczną, szybką metodą opartą o nasze naturalne odruchy i opartą o psychologię uczenia się, która dotyczy organizmów przeżywających emocje, bądź też bardzo prymitywne emocje związane z najedzeniem się, z zaspokojeniem seksualnym i tak dalej, jak w przypadku prymitywniejszych zwierząt. Wszystko byłoby w porządku, gdyby nie fakt, że jest takie wyświechtane powiedzenie, że emocje są ważne i emocje pozytywne, czyli przyjemności, które przeżywamy, są warunkiem naszego dobrobytu, naszego szczęścia. I jeżeli nasze szczęście, nasz dobrobyt, nasz odpoczynek, pozytywna energia, nasze hobby, zainteresowania, gry, w które lubimy grać, książki, które lubimy czytać, nasze aktywności stają się narzędziem w jakimkolwiek procesie terapeutycznym, to zaczyna się bardzo niebezpieczny proces. Proces może nie tyle zezwierzęcenia, czy, czy tylko, że jest to proces odhumanizowania. Odhumanizowania i mówię to z pełną stanowczością, ponieważ rzeczą ludzką jest przeżywać przyjemności, dozować te przyjemności według własnych potrzeb. Mówi nam o tym nurt psychologii humanistycznej. Osoba dorosła nie zgadza się na stosowaną analizę zachowania w swoim życiu i jest bardzo niezadowolona, jeżeli będzie miała do czynienia z tym, że ktoś jej prywatny odpoczynek, piwo, spotkanie ze znajomymi, czytanie książki, wyjazd na zasłużone wakacje będzie traktował jako narzędzie, jako nagrodę za coś.
I tak mamy bardzo dużo nagród i kar w pracy, gdzie karą jest chociażby nieotrzymanie wynagrodzenia w spodziewanej ilości, nieotrzymanie premii, bo nam nie poszedł kwartał i nie sprzedaliśmy tyle produktów, ile zażyczył sobie nasz szef. Już sam fakt pozbawienia się pieniędzy jest już odbierany przez nas jako kara. Natomiast nasze naturalne, realizacja naszych naturalnych potrzeb, hobby, spełnienia się, spotkań towarzyskich, szacunku i uznania, yy, posiadania przyjemności, wypicia sobie alkoholu ze znajomymi albo pójścia do lasu w ciepłe dni, jest to nagroda. I robienie z tego, i robienie z tego narzędzia jest niestety rujnujące naszą naturalną hierarchię potrzeb życiowych i w długim czasie, w długim terminie takie regulowane zaspokajanie naszych naturalnych potrzeb prowadzi niestety do nieszczęść, do y, pauzy, czy też, jak to mówią niektórzy psychologowie behawioralni, regresów. Regres w tym przypadku jest termin, terminem medycznym przeze mnie u, u, użytym, który mówi nam jedynie o tym, że mm, zamiast po satysfakcji ze spełnienia jakiejś potrzeby, przejścia na jej kolejny poziom, wyższy poziom, my się cofamy w tym, w tym odczuwaniu potrzeb. I tak zamiast na przykład, teraz tłumaczę regres, i tak zamiast na przykład pójścia na, na koncert ze znajomymi, z powodu braku finansów będziemy myśleli tylko, co do lodówki włożyć, czy starczy nam dzisiaj na chleb i czy starczy nam na opłacenie rachunków za prąd, za gaz i inne media. I to w teorii humanistycznej nazywamy właśnie regresem. Regresem potrzeb, regresem naszych pragnień i możliwości ich zaspokojenia. Niestety długotrwałym efektem stosowania tych metod opartych na sazie może być właśnie regres w umiejętności pokazywaniu, pokazywania swoich potrzeb i ich zaspokajania. I jest to szczególnie niebezpieczne w przypadku osób autystycznych i już tłumaczę dlaczego.
Ponieważ jednym z często występujących problemów w autyzmie jest kłopot w komunikacji, kłopot w komunikowaniu własnych potrzeb. A osoba, która ma kłopot w komunikowaniu własnych potrzeb, będzie też miała kłopot w zaspokajaniu tych potrzeb, bo żeby potrzeby zaspokoić, trzeba ją najpierw skomunikować otoczeniu, dzięki któremu mogę zaspokoić swoje potrzeby, ale także sobie. Komunikacja może być również do samego siebie. To jest samoświadomość, uświadomienie sobie, czego ja potrzebuję. W momencie, kiedy spotykamy się jakby z absolwentami metod, metod w terapii behawioralnej, w, meto- w metodzie S A Z również, mamy często ludzi, którzy są świetnie nauczeni, jak zachowywać się w społeczeństwie, jak zachować się w sklepie, w urzędzie i w rodzinie. Tylko niestety to jest przykrywka, to jest gra pozorów, to jest skorupa. W środku często mamy gnijący albo niedojrzały owoc, ponieważ nasze życie, jeżeli zrezygnujemy albo nauczymy się nie zaspokajać swoich potrzeb, to pozostajemy na pewnym poziomie emocjonalnym, na pewnym poziomie niedojrzałości, albo pozostaniemy na pewnym poziomie nieszczęścia, ponieważ brak zaspoko- możliwości i brak umiejętności zaspokajania własnych potrzeb to w długim czasie zrobienie z siebie albo z innego człowieka osoby nieszczęśliwej. A więc metody S A Z oparte są o, na otoczce, na pewnym świecie zewnętrznym i na komunikacji z tym światem zewnętrznym, ale bez głębokiego wglądu w to, dlaczego ja się zachowuję właściwie tak, że moje zachowanie wymagało modyfikacji przez terapeutę, przez psychologa, przez mamę czy przez tatę. I to jest niebezpieczne, ponieważ S A Z często nie wgłębia się w powody, dla których dziecko czy też dorosły zachowuje się w taki sposób, że mama lub tata ma z nim problemy. S A Z nie jest na to nastawiony. W publikacjach, w czasopismach, w artykułach naukowych poświęconych stosowanej analizy zachowania mówi się, że właśnie stosowana analiza zachowania pomaga w samostanowieniu, w tym, aby stać się w autyzmie samorzecznikiem i móc skutecznie mówić o sobie. Dlaczego? Jak to pisze większość autorów, dzięki temu, że taki człowiek będzie gotowy samostanowić o sobie, na przykład poprzez zwykłe pójście do sklepu i nabycia umiejętności zakupu w tym sklepie jedzenia dla siebie i dla innych, czego wcześniej nie potrafiło. Ale zauważcie Państwo, że to jest na bardzo prymitywnym poziomie potrzeb fizjologicznych. Tymczasem tego typu terapie są często wywołane w ogóle strachem, bądź też lękiem przed pójściem do takiego sklepu, nieumiejętnością rozmowy z ludźmi. Ale nieumiejętność rozmowy z ludźmi w ujęciu humanistycznym, a więc nastawionym na nasze szczęście wewnętrzne, ta nieumiejętność jest podyktowana innymi powodami. I pytania terapeutów w nurcie trudniejszym, ale bardziej ludzkim, humanistycznym, pytania są następujące. Dlaczego ty się boisz pójść do tego sklepu? Dlaczego wybierasz krzyk albo schowanie się w domu w łóżku? Czego potrzebujesz w tym czasie? I nurty humanistyczne albo nurty psychologii pozytywnej w pierwszej kolejności mają za zadanie wytłumaczyć rodzicowi, dlaczego ich dziecko zachowuje się w taki sposób, na pozór nieracjonalny. Dlaczego zostaje w domu? Dlaczego, dlaczego krzyczy? Dlaczego bije i się wyrywa w momencie, kiedy do tego sklepu ma pójść, a ma już na przykład czternaście lat? I od tego zaczynamy, od zrozumienia drugiej osoby. I dopiero po takim zrozumieniu wiadomo, nad czym pracować. Nie nad zachowaniem i nawet nie nad postawą, tylko na emocjach. Jakie emocje czujesz? I znowu wracam do tego, co mówiłem na początku tego materiału. Emocje są ważne. Emocje są ważne, bo z tych emocji wynika postawa twojego, czyli w jaki sposób jesteś nastawiony do wyjścia do sklepu, do swojej mamy, do nauczycieli, do znajomych, do kolegów, do koleżanek, a dopiero z tej postawy wychodzą czyny. I rozłożenie emocji i motywacji ludzkich na te trzy y, oddzielne byty, emocje, postawy i zachowania, jest jakby kluczem do tego, aby w procesie terapii dziecko mogło zadbać o swoje potrzeby, odczuwać emocje, które by chciało odczuwać, nauczyć się dbać o te potrzeby i o te emocje, aby nauczyło się akceptować i rozumieć świat zewnętrzny, co zmieni jego postawy. I dopiero w trzeciej kolejności możemy mówić o zachowaniu, ale to zachowanie musi być wynikiem emocji i postawy. Natomiast to, co proponuje S A Z, to pójście na skróty. To jest bardzo efektywne, bo pójście na skróty oznacza o wiele przyspieszoną drogę do sukcesu. Jakiego sukcesu? Nie wiemy. Co, bo dla dziecka może być coś innego sukcesem niż dla dorosłego. Pójście na skróty oznacza modyfikację samych zachowań bez wgląd na emocje i bez wgląd na postawę. W S A Z-ie oczywiście postawę też możemy zmieniać, ale zmiana tej postawy będzie udawana. Emocje będą udawane. Można mieć postawę miłą i powiedzieć do kogoś: dzień dobry, nazywam się Krzysiu i przyszedłem do sklepu, jak się pani miewa dziś? Ale to jest modyfikacja postawy oraz zachowania bez wglądu w moje emocje. A więc rzecz niebezpieczna dla naszego bytu, rozłożonego w, w długim terminie, dla naszej szczęśliwości. I dlatego mówimy, że S A Z, stosowana analiza zachowania, to metody terapeutyczne bardzo skuteczne, które spełniają większość celów postawionych terapeucie, ale celów postawionych rodzicom. Przepraszam, celów postawionych przez rodziców. Tymczasem nie tędy droga. Kłopot autysty polega na tym, że nie potrafi często zakomunikować swojego celu, swojej potrzeby, a także zrealizować. Więc rodzice na zasadzie my wiemy, co jest dobre dla naszego dziecka, sami często określają problemy i cele stawiane przed terapeutą, a to jest niebezpieczne. Dziękuję. To tyle na dzisiaj. W drugiej części kolejna dawka wiedzy. Mam nadzieję, że się podobało. Pa!